Witajcie. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić build, który sam sobie ułożyłem pod siebie, czyli pod armię nieumarłych, armię, nie wiem jakby to nazwać, no po prostu armię nieumarłych. Także zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba. Zaczynajmy. Na początku chciałbym wam przedstawić legendarne przedmioty, nie, ze, nie te zestawowe, tylko legendarne przedmioty te pomarańczowe. Czyli do tego buildu będzie potrzebny czaszkowy całun, który zwiększa czas działania szkieletowych magów, jest wydłużony o trzydzieści procent. Możemy to sobie zastąpić pod hełm, który zmienia nam sz-, zwykłych szkieletów na szkieletowych łuczników, ale ja niestety jeszcze tego hełmu nie zdobyłem. Póki co pod wydłużone działania szkieletowych magów jak najbardziej mi się podoba i jak najbardziej dla mnie się sprawuje. Nie mam jakichkolwiek innych problemów na jakiejkolwiek innej szczelinie. Idąc dalej, pancerz. Tutaj niestety będę musiał powiedzieć, że no, Blizzard jeszcze nie wprowadził jakiegokolwiek pancerza pod summony, pod jakiekolwiek przywoływanie i kontrolowanie obszaru, e, przez nasze stwory. Czyli większość zbroi jest typu pod działanie, wy-, działanie zbroi albo pole rażenia wybuchu zwłok wzrasta o dwadzieścia procent. Tutaj jaki pancerz będzie, taki sobie miejcie. Tutaj nie ma żadnego właśnie, nie wiem, zasady, że musicie mieć ten pancerz i koniec. Idąc dalej, naramienniki. Namaszczenie synodu, czyli zwiększa nam się maksymalna liczba ładunku, ładunków szkieletowego maga, wzrost o jeden. No jest to, wam powiem, przydatne, bo ten dodatkowy od razu, jeżeli wrzucimy sobie dwa, dwóch szkieletowych magów, to od razu fajnie to, e, działa, plus jeszcze wyślemy mm, szkieletów, to mają, mm, mają po prostu jak tak tankować danego moba, dlatego tutaj namaszczenie synodu jak najbardziej wchodzi w grę. Idąc dalej, posępny niszczyciel. I tu jest tak. Świętokradcza klątwa. Mroczna klątwa przeklina teraz obszar i sprawia, że znajdujący się na nim wrogowie otrzymują ciągłe obrażenia. I daje to mega przewagę na szczelinach, gdzie po prostu nasz współczynnik bojowy jest niżej niż zalecany. Bo nie dość, że mm, magowie atakują, szkielety atakują, to jeszcze gdy rzucimy klątwę, to jeszcze klątwa przy okazji zadaje im obrażenia rozłożone w czasie. Dlatego jak dla mnie najbardziej posępny niszczyciel must have, jeżeli chcecie na jakieś głębsze szczeliny. Dalej, ludobójczyni. Teraz w ogóle przechodzimy do rzeczy, które są naprawdę już overpower, czyli ognisty golem. Rozkazywanie golemowi przywołuje teraz ognistego golema, który stale podpala wszystkich pobliskich wrogów, zamiast zmuszać ich do ataku lub ogłuszać. I ten golem daje robotę, bo gdy sobie przywołamy, plus jeszcze zaatakujemy szkieletami i magami, i plus jeszcze ta klątwa, to jest naprawdę miazga na mapie. Dlatego jeżeli macie ludobójczynię, Wyposażcie się w nią. I, i teraz tarcza. Dominacja z prochu, czyli golem, twój golem rozszczepia się po śmierci na dwa mniejsze golemy. Czyli jeżeli skończy nam się czas podtrzymywania golema bądź go zabiją, to jeszcze po nim występują dwa małe golemy. Dlatego jest to naprawdę super tarcza, jeżeli chcemy przyta- jeżeli chcemy przytankować. Jeżeli nie chcemy, żeby potwory blisko nas dochodziły, tak, to rzucamy po prostu szkieletowego maga, szkieletów, golema. Jeżeli golem po prostu zostanie zabity, bądź jego czas podtrzymywania się skończy, to mamy dodatkowych dwóch golemów. I no taka uwaga, te golemy są po prostu, tak jakby po powiedzieć, pasywne i nimi nie można sterować. Trzeba po prostu poczekać, aż cooldown na głównego golema się skończy. Dopiero można przywołać tego głównego golema i dopiero wtedy będziemy mogli atakować nim jego umiejętnościami. Co do zestawu, to póki co mam pas, pasterz i architekt, czyli z tego zew paste, pasterza do wilków, czyli pod przywołańce. Czyli twoje przywołańce zadają obrażenie zwiększone o piętnaście procent, szansa na trafienie krytyczne wzrasta o trzy procent za każdego twojego przywołańca maksymalnie do osiemnastu procent. I widać to od razu, gdy się czwarty zestaw weźmie, raczej czwarty zestaw, gdy się po prostu skompletuje do czwartego zestawu przedmioty. Jak i również mam pasterz, władca, pasterz i władca bestii, pasterz i rodzic, pasterz i przywódca. Oczywiście to wszystko będzie do wymiany ze względu na to, że jest to jeszcze słabe. Na tym buildzie udało mi się zrobić czterdziesty poziom tej szcze-, pradawnej szczeliny. Także jeżeli, e, wam po-, przypadł ten build do gustu, napiszcie mi po prostu w komentarzach. Ja zobaczę, czy wam się podoba. A jeżeli materiał oczywiście się podobał, zachęcam do subskrybowania, komentowania oraz, oraz dawania lajka. Także trzymajcie się, na razie, cześć.